Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę. O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie!
Ugasiłam pożar bez twojego mleka! Wow, popyt jest niesamowity, można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się. Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo.
Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity. Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne. Też chcę spróbować, daj mi. Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję. Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w 100% czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Alex, proszę bardzo, tu jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków. Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia. Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super, teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne.
No!
Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne.
O mój Boże, co za duży burger! I mam żelki w kształcie oczu. Z jakiegoś powodu wydaje się, że twój burger z czekoladą nie będzie smakował zbyt dobrze. Człowieku, nie pomyślałem o tym.
O!
Sam burger jest naprawdę smaczny, ale czekolada?
O nie!
No cóż, mam nadzieję, że będzie zabawnie. Tak, burger bez czekolady byłby lepszy. Tak jak czekolada bez burgera.
O rany! Hej! O nie!
To nie jest najgorsza rzecz, jakiej kiedykolwiek próbowałem. I wiem, że moja będzie naprawdę smaczna.
O! Tak!
Bo żelkowe oczy pasują do wszystkiego.
Wow!
Jak zawsze miałem rację, to są najbardziej niewiarygodnie pyszne gałki oczne.
O! Emy!
Tak? To pozwól mi spróbować dwóch. Ja też chcę oko, ale te są moje, więc zjem je sam.
O, człowieku!
Linda, Linda!
Linda, patrz! Przegapiasz ten pokaz samolotów tam.
Tak! Ten żart zawsze działa.
O nie!
Hej, gdzie są moje pyszne smakołyki? Gdzie poszły moje żelkowe gałki oczne?
O! Pomóż mi, w porządku!
Wygląda na to, że trafiły do mnie. Najpierw do moich oczu, a potem do ust.
Jo, Yahoo, ha, ha, w porządku!
Och nie! Wszystko zaczęło się tak dobrze. Ale teraz mam brokuły, a ja mam trochę chipsów. To o wiele smaczniejsze.
Oj!
Może poleję brokuły czekoladą. Wtedy nie będą takie niesmaczne.
A? To, hurra!
Dobrze, zaczynamy.
Im więcej czekolady, tym smaczniej.
O, tak!
A jeśli dodasz trochę cukierków, to ta breja na pewno będzie smaczniejsza. Jestem tego pewien.
No dawaj!
Wszystko, co możemy zrobić, to mieć nadzieję, że brokuły z czekoladą będą pyszne.
O!
Smak brokułów jest nadal silniejszy niż czekolady. Pewnie. Co miałeś na myśli?
A!
Teraz z ust Polly będzie śmierdzieć.
O nie!
Ale mam pyszne chipsy.
Co?
Czy mogę też trochę dostać, żeby pozbyć się tego smaku?
Nie!
Nie ma mowy! Chcę zjeść to sam!
A, okej. O.
Jesteś taki chciwy. Moja mama zawsze mówiła, że chciwych ludzi trzeba nauczyć dzielenia się. Teraz szybko nauczę cię, jak dzielić się z przyjaciółmi. Zobaczymy, jak ci smakuje pikantna czekolada.
Super!
Coś mi mówi, że te chipsy będą najsmaczniejszym posiłkiem dnia.
Amen! Ojej!
Coś jest nie tak.
Dlaczego jest tak gorąco? O nie!
Teraz będziesz wiedzieć, żeby nie być zachłannym. To była zemsta na tobie, nie na mnie.
O nie! Uch!
To było ostre.
Super!
Co to za pech? A ja mam arbuza.
Tak!
Myślę, że to będzie naprawdę smaczne.
Co? Fuj!
Trudno nawet utrzymać rybę w rękach. Taka śliska i mokra. Co to za śmieć wleciał do mojej wieży z Twixów?
O! A!
Zabierz tę śmierdzącą rybę.
Ała!
Mam nadzieję, że ryba nie wróci.
Naprawdę?
Najwyraźniej w swoim życiu miałem naprawdę pecha. Czekolada prawdopodobnie też mi nie pomoże. Jakie to obrzydliwe. To najokropniejsza ryba, jaką kiedykolwiek jadłem w życiu. Nawet dostała mi się do oka. Mówiłem ci, że mam po prostu pecha.
O Boże! Fuj!
Ale wiesz, kto ma naprawdę szczęście? Ja! To mój drugi przysmak i tym razem to arbuz.
O, człowieku! Och nie!
Ale nie mieści się w fontannie czekoladowej. Ale to nie jest wielki problem. Mogę po prostu użyć mojej techniki karate, której niedawno się nauczyłem. O mój Boże! Nie wiedziałam, że jesteś ninja. Tak, a wszyscy ninja chcą jeść. Ja nie jestem wyjątkiem.
Super! Pyszne, super, co?
Oczywiście, jedz i nie rozpraszaj się. Spróbuję teraz trochę arbuza. Mam nadzieję, że Linda nie będzie miała nic przeciwko. To było niesamowite. Hej, gdzie jest druga część arbuza? Nie wiem, na pewno go nie zjadłem. Skórka po prostu jakoś sama się tu przeturlała.
Tak, niespodzianka!
Raz jeszcze mam szczęście. Chupa chups! I jest taki duży. Super! A ja mam coś naprawdę śmierdzącego. Mam nadzieję, że to nie tylko wielka kupa śmieci. Okej, śmierdzący ser? Tak, to nic innego jak śmieci. Im więcej czekolady, tym mniej smrodu. Więc muszę to szybko zjeść, żeby cały pokój się nie zadusił. Och, nieważne. Zastanawiam się, jak smaczny będzie ten lizak. Nie potrzebuję twoich papierków po cukierkach. Nie złość się, po prostu oglądaj i ciesz się. Twój przyjaciel będzie jadł naprawdę pysznego chupa chupsa i to nawet z czekoladą. Ale jak zawsze, nie podzielisz się ze mną. Cóż, w porządku. Już wymyśliłem sposób, jak się na tobie zemścić. Mój ser pachnie nieznośnie. Gdyby twoja czekolada śmierdziała tak samo, na pewno nie chciałbyś jej jeść. Mogłabym spędzić całe życie jedząc tylko czekoladę i lizaki. Dziwne. Skąd ten smród?
Co?
Dlaczego czekolada pachnie źle? A dlaczego jest zielony?
Nie.
Wszystkie pytania do sera. To wina sera. Jesteś taki złośliwy. Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Uwielbiam Kinder. A ja? Dostałem zwykłe jajka. Nienawidzę ich od dzieciństwa. Oczywiście, nikt ich nie lubi. Kindery to co innego. Są pyszne, jest czekolada i zawsze jest dodatkowa niespodzianka w środku. Włóżmy je do czekolady. Czekolady nigdy za dużo. Ciekawe, jaka niespodzianka na mnie czeka.
Niespodzianka.
Cukierki! To miła niespodzianka! O nie! Masz tyle pysznych rzeczy. Podzielisz się ze mną? Tak, jasne. Nigdy niczym się ze mną nie podzieliłeś. Dlatego ja też się nie podzielę. Lepiej zobacz, co wymyślę. Możesz nalać czekolady do jajka i je zjeść.
Nie!
Chcesz spróbować?
Jasne.
Tak, jasne. To mój pyszny smakołyk. Nie sądziłem, że ludzie są tacy chciwi. Może zwykłe jajka z czekoladą mogą zamienić się w Kinders.
Okej. O nie! O, o!
Nie, to wcale nie jest Kinder. Uch, to jest po prostu okropne.
Powalający smród.
Jak mogę zdobyć chociaż jedno Kinder? Może uda mi się odegrać na Poli? Tak, zamienię jej pyszne jajko na moje.
Tak! O nie! Kupa!
Na pewno niczego się nie domyśli. Jakie pyszne! Co to jest? Jajko kurze? Skąd się wzięło? Podoba ci się? Wyobraź sobie, jak ja się czuję. Musiałam zjeść ich całą masę.
Mam to! Wow!
O, frytki! Super! O, ogórki kiszone. Poli, chcesz się zamienić?
O nie!
Nie, dziękuję.
O!
Wolałbym frytki z czekoladą. Myślę, że to nietypowe połączenie. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Nie, to nie jest tak dobre jak frytki z sosem serowym, ale będziesz musiał zjeść całe pudełko.
Hey you! Ah! Hey you!
W porządku, to nie jest takie obrzydliwe.
Fajnie!
To po prostu niezbyt przyjemne.
Niesamowite! Uhu! Chodź!
Ale ogórki kiszone na pewno nie będą smaczne. Chyba się przekonam.
Piu! O nie!
Och, to jest naprawdę okropne.
O nie! Co?
Teraz skończ swoje paskudztwo.
Tak! Dobra, zaczynamy!
Wiem, jak sprawić, żeby te ogórki były mniej obrzydliwe. Wystarczy je wrzucić do blendera i wymieszać z czekoladą. Zmienia się w koktajl. To na pewno będzie fajne. Nie wiem, czy podoba mi się ten kolor. Nic nie rozumiesz.
Co? Niesamowite. Obrzydliwe.
Dlaczego to wypluwasz?
O nie.
Miałeś rację. To najgorszy koktajl w moim życiu.